Dwudziesty drugi. Postawy społeczeństwa polskiego wobec zaborcy. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów, części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Fady w Dziadach, części trzeciej Adama Mickiewicza. Postawy społeczeństwa polskiego wobec zaborcy są przedstawione jako różnorodne i złożone, od heroicznego oporu po zdradę i obojętność. Mickiewicz ukazuje te postawy w kontekście represji po klęsce powstania listopadowego. Rozwinięcie w Dziadach części trzeciej. Konrad jest symbolem heroicznego oporu wobec zaborcy. Jego postawa w wielkiej improwizacji wyraża nie tylko osobistą determinację, aby mimo brutalnych represji odzyskać wolność. Konrad, jako mesjanistyczny bohater, reprezentuje grupę Polaków, którzy odważnie stawiali czoła opresji. Mickiewicz przedstawia także postawy zdrady i kolaboracji. Mickiewicz ilustruje także apatię i obojętność części społeczeństwa, które, zniechęcone ciągłymi prześladowaniami, wybiera milczenie i unikanie konfliktów. Kontekst? Warto odwołać się do Kordiana Juliusza Słowackiego, który również eksploruje postawy wobec zaborcy i narodowe zrywy. Kordian ukazuje młodego bohatera, który zmaga się z wewnętrznymi i zewnętrznymi konfliktami oraz pytaniami o sens walki o wolność. W tej tragedii Słowacki przedstawia różne postawy wobec zaborców, od zapału i idealizmu Kordiana po cyniczne i sceptyczne postawy innych postaci. W Kordianie widzimy, jak bohater z jednej strony czuje się zobowiązany do działania i walczenia o wolność, a z drugiej strony doświadcza zawodu i rozczarowania. Jego wewnętrzne rozterki i zmagania odzwierciedlają szersze społeczne napięcia i konflikty, które są również obecne w Dziadach części trzeciej. Postawy Kordiana oraz jego doświadczenia są przykładem złożoności reakcji społeczeństwa na zaborcze wpływy i narodowy ucisk. Zakończenie. W Dziadach części trzeciej Adama Mickiewicza postawy społeczeństwa polskiego wobec zaborcy są ukazane jako różnorodne i skomplikowane, od heroicznego oporu po zdradę, kolaborację i apatię. Mickiewicz w obrazowy sposób ilustruje reakcję Polaków na brutalne represje i polityczny ucisk. Kontekst Kordiana Juliusza Słowackiego dostarcza dodatkowych perspektyw na te postawy, ukazując wewnętrzne zmagania i rozczarowania bohaterów, co pomaga lepiej zrozumieć różnorodność reakcji społeczeństwa wobec zaborczych wpływów i narodowych wyzwań. Ostatecznie zarówno w Dziadach, jak i w Kordianie postawy jednostek i grup społecznych wobec zaborcy ilustrują głębokie napięcia i dylematy narodowe okresu zaborów.